Cześć widzowie, poczekajcie, zaraz zapalę wam światło tutaj. Słuchajcie, ogólnie jest takie coś, ostatnio widziałem na <clears throat> YouTubie, że podobno jak się wejdzie w Google, nie? I wpisze.
Zauważyłam cię, cyku.
To wam wyskakuje, że jest 8 miliardów, nie? Ale jeśli się wejdzie, ale tak, jeśli się jeśli tu się wejdzie w Google Play i się wpisze G. Cześć tata! Wpiszę Gmail, to patrzcie, 10 miliardów pobrania. <laughs> Kto to wymyślił?